O Jezu, co to było?
Wow, wow, wow.
Co to było?
Czwartek rano, godzina 7, a my nie spaliśmy.
A ja nadal nie spałem. Taki mecz był.
Nie spali, to jest na żywo, ten materiał jest na żywo.
<laughs>
Fantastyczny mecz w Manchesterze i to nie na Old Trafford, to trzeba podkreślić od razu. Niesamowite emocje. Mecz sezonu?
Myślę, że na ten moment można tak powiedzieć. Nie wiem, czy cokolwiek jest w stanie coś ten mecz przebić.
W rozgrywkach Ligi Mistrzów na pewno zdecydowanie najbardziej widowiskowe i trzymające do końca w siedzeniach widzów widowisko.
Półfinały i finał mają zawyżoną poprzeczkę.
Etihad się nie wyludniło w żadnym momencie. Wszyscy oczekiwali czegoś na wzór końcówki 2012 roku, znaczy z kampanii 2011-2012.
Tak. City Queen's Park Rangers oczywiście, przypomnienie.
Naprawdę musimy zacząć od tego meczu i myślę, że jest to dla was kompletnie zrozumiałe. I w ogóle
Witamy wszystkich bardzo serdecznie.
i dziękujemy za wczorajszy odbiór materiału o Lidze Mistrzów. Jesteście niesamowici po raz kolejny. Od czego zacząć? Czy Raheem Sterling jest najlepszym piłkarzem tego sezonu na Wyspach?
Myślę, że jak najbardziej tak.
Pierwsza połowa.
Ja cały czas jestem w szoku, nie wiem co powiedzieć, ale Sterling po prostu z meczu na mecz jest coraz lepszy i tylko pokazuje, w jakiej jest formie w tym sezonie.
Maestria. Piękna bramka.
Niestety szkoda, że zabraknie go w dalszych fazach Pucharu Mistrzów.
No już niewiele zostało, ale prawda, przychylam się do tego. Szkoda, że tego typu piłkarz o takim poziomie umiejętności nie zagra ani w półfinale, ani w finale tych rozgrywek. To jest też klątwa Pepa Guardioli i jego uczestnictwa w Lidze Mistrzów. Monaco, Liverpool i teraz Tottenham. Ciężko jest się przebić, nie da się wręcz przebić. Coś rzeczywiście wisi, jakiś fatum nad tą drużyną Guardioli, ale tak, zaczęliśmy od Sterlinga i jeszcze poświęćmy mu chwileczkę, bo pierwsza bramka, jak dla mnie, maestria pokazująca, że ten piłkarz niesamowicie się rozwija, zwłaszcza na przestrzeni tego sezonu i dlatego właśnie postuluję, że powinien zgarnąć nagrodę piłkarza sezonu w Anglii. Później jeszcze oczywiście fantastyczne podanie KDB. Nad wieloma punktami tego meczu można tak naprawdę się rozwodzić. Jak już stanęliśmy na chwilę przy Sterlingu, opowiedzieliśmy o jego dwóch bramkach, trzeba też powiedzieć o Super Super Son, super, super, super Son.
Super Son, super Son, super Son. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to zapraszamy na naszą grupę. Link w opisie.
Dokładnie.
Tam jeden z naszych, który wrzucił reklamę koreańską lodów, którą oczywiście tam bierze udział Son.
Pozdrawiamy Arka. Tak.
No, ale to
Popis, no myślę, że to jest też związane z tym, co mamy na naszej miniaturce do dzisiejszego odcinka. Jednoznacznie dwóch aktorów.
też niesamowita bramka.
Po jednej stronie Raheem Sterling, po drugiej stronie Son i ta druga na pewno pięknej urody, więc tutaj też trzeba pokazać i oddać no, bogowi, że tak powiem, koreańskiego futbolu to co boskie.
Jeżeli ktoś się będzie bił o Sona wielkimi kwotami, to ja osobiście nie będę w ogóle zdziwiony. Letnie okienko transferowe to jest taki czas, żeby zagospodarowywać sobie plany na rekonstrukcję drużyn właśnie pod kątem takich pereł i takich brylantów. Son na pewno zasługuje na grę w lepszym zespole. I mówię tutaj o naprawdę topie topów, bo owszem, wiadomo, że...
To powiem tak. To nie jest pierwszy sezon, kiedy Son popisuje się naprawdę dobrymi liczbami i dobrymi meczami.
Tak. Muszę się wytłumaczyć, wiadomo, że na ten lepszy zespół składają się po pierwsze płace, po drugie pułap osiągnięć, który drużyna cyklicznie osiąga, no trochę masło maślane, ale wiecie oczywiście, o co chodzi. I po trzecie kaliber i no taka jakby no, identyfikowana na przykład z klubami typu Barcelona czy Real ranga, po prostu.
Real.
Ja uważam, że jest w stanie Son do tego poziomu dopasować. Nie jest to złośliwość kibica Arsenalu w stronę kibica Tottenhamu.
Czy należy kogoś zganić? Bo według mnie.
Tak, jest jeden piłkarz.
Kto zawinił? Uwaga, Laporte.
Tak, Aymeric Laporte nie należał do postaci topowych tych ćwierćfinałów i to jest bardzo mocna dyplomacja.
Czy według ciebie można się pokusić o stwierdzenie, że zawinił przy wszystkich trzech bramkach Totków?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Obejrzeliśmy sobie na spokojnie jeszcze tą ostatnią, czyli bramkę, do której zaraz się odniesiemy w kontekście kontrowersji warowskich. I tam też nie pokrył i nie doszedł do Fernando Llorente Laporte.
Llorente.
Za to też powinniśmy go przynajmniej częściowo obarczyć, bo Kompany też tam chyba się rozjeżdżał trochę z kryciem w tym momencie z Laportem.
Mhm.
Nie wiem, jaka była odpowiedzialność i po czyjej stronie spoczywała, ale warto tutaj zaznaczyć ten element, że Laporte mógł się lepiej zachować w tej sytuacji. Pierwsze dwie sytuacje to w ogóle nie ma o czym dyskutować. Podanie piłki do Sona, później zgubienie w absurdalnych okolicznościach orientacji w terenie. No i co? No to jest kozioł ofiarny tego spotkania, na którym spoczywa brzemię odpadnięcia City z Ligi Mistrzów i po części też to fatum.
Zdecydowanie. Może teraz te dwie sytuacje związane z VAR-em.
Kontrowersje sporne.
Jako sędzia wypowiedz się może najpierw o tej mniej. Nie, obydwie są w sumie jakieś, nie są jakieś bardzo takie kontrowersyjne, ale jednak VAR został użyty.
Tak.
Ale okej, czy była ręka przy golu Llorente?
Tak. Z satysfakcją powiem i myślę, że możesz to potwierdzić, że przy jednej, przy drugiej sytuacji w zasadzie wiedziałem, jakie będzie rozstrzygnięcie końcowe trójki sędziowskiej z Turcji.
Tak. Potwierdzam.
Pan Cakir, którego ja osobiście bardzo cenię, pokazał po raz kolejny, że potrafi wznosić się na wyżyny odporności psychicznej w sytuacjach, kiedy sytuacja rzeczywiście tego wymaga.
No, odważne decyzje.
Po raz kolejny pleonazm, wybaczcie. I teraz tak, sytuacja z Llorente. Piłka rzeczywiście uderza w rękę, natomiast ta ręka jest umiejscowiona w obrysie ciała, nie poszerza według mnie i pewnie też wielu sędziów.
Mówili, że na Twitterze sędziowie głównie mówili prawidłowa decyzja, tak?
Na mojej grupie moich znajomych sędziów z okręgu wszyscy zgodzili się co do tego, że bramka uznana prawidłowo.
Aha. Pozdrawiamy.
Takie sytuacje UEFA rozstrzyga jednoznacznie. Gdyby ta ręka była nieco dalej od ciała, gdyby odbiła się od niej piłka, następnie trafiła w ciało i odbiła się w stronę bramki, a po kontakcie z ręką leciałaby w stronę opozycyjną, to wtedy jest kompletna zmiana trajektorii lotu. Ale tutaj, gdyby nie ta ręka, piłka i tak trafia w udo, więc to jest ten moment definiujący, który ostatecznie podpowiada Cakirowi, jaką decyzję powinien podjąć. Więc ja może nie potrafiłem teraz do końca dobrze tego ubrać w terminologię sędziowską, ale bronię tej decyzji i podpisuję się, że jest ona prawidłowa. A druga sytuacja? <laughs> To sama sytuacja. Siedzi obok mnie Jacob, oglądamy to spotkanie i co? Mówię zaraz przy trafieniu Sterlinga, że najprawdopodobniej będzie VAR, sprawdzą to i nie będzie bramki.
Jak już bo był spalony.
No i tak się stało. Co tu dużo mówić.
Piłka odbija się od Bernardo Silvy, ląduje przy Aguero, a ten w zasadzie ta bramka lekko mi nie, przepraszam, to była bramka Sterlinga ostatecznie, bo tak mi się pomyliło z bramką Aguero, faktycznie, tak.
Swoją drogą, tobie się pomyliło z wcześniejszą bramką na 4-2 Sergio Aguero.
Ale
Dobra, czas leci.
wow.
My musimy jeszcze oczywiście odnieść się do drugiego meczu.
To było, podsumowując, to było spotkanie, taki przedwczesny finał, jeżeli chodzi o emocje.
Tak, no emocje były nieprawdopodobne.
Zdecydowanie.
Spokojnie na rangę finałowego spotkania Ligi Mistrzów. Będziemy ten mecz bardzo długo pamiętać i myślę, że wszyscy oglądający również.
Może zostanę zjechany w komentarzach, ale jest... Przez ciebie zostałem zjechany przed nagraniem, że mam dylemat, komu kibicować w półfinale. Za Ajaxem czy za Totkami być tutaj. Ale jest lekka sympatia jednak do angielskiego zespołu.
To jest temat na osobną dyskusję, bo ja powiedziałem, że nie rozumiem tego fenomenu kibicowania zespołom z ulubionej ligi.
Oprócz Liverpoolowi. <laughs>
Tak, jest coś takiego jak rywalizacja na gruncie ligowym, która przekłada się na sympatię, antypatię. W moim przypadku antypatie wygrywają, dlatego absolutnie wszystkie kciuki na pokład i trzymam za Ajaxem, co zresztą już wcześniej mówiłem.
O, jestem za dobrym. Niech wygra lepszy w tym półfinale.
Drugi mecz, bo musimy na pewno jeszcze poruszyć tę kwestię, czyli spotkanie w Portugalii.
No, wynik wskazuje, że Porto odpuściło.
Czy odpuściło, czy po prostu czy Liverpool jest na tyle dobrą ekipą, że drugi raz pokazał, że Porto jest po prostu za słabym rywalem na to, żeby stanowić jakikolwiek opór i odpór.
Tak wynik wskazuje, ale no
No poza trafieniem Edera Militao, z tego co czytaliśmy, z tego co obserwowaliśmy na tym skrócie pogłębionym i na tej analizie, którą żeśmy przeprowadzili po meczu City Tottenham, to w zasadzie Porto nie miało żadnych argumentów przeciwko Liverpoolowi.
żadnych argumentów.
Rozpędzona maszyna po raz kolejny potwierdzająca swoją klasę, jakość, fantastyczną formę ostatnimi czasy, więc Jurgen Klopp zasługuje według mnie na spory kredyt zaufania. Nawet jeżeli nic nie wygra w tym sezonie, a może się tak skończyć, to wielkie brawa dla Liverpoolu.
Mhm.
Zespół zaliczył nieprawdopodobny progres. Ja jeszcze pamiętam stosunkowo niedawno czasy Kenny'ego Dalglisha, gdzie ten zespół musiał się ratować czasami bramkami takich figurantów kompletnych, którzy teraz się zmagają z kontuzjami jak Andy Carroll. A teraz jest to zupełnie inaczej poukładana drużyna. Origi może spokojnie wpasować, chociaż wiem, że część z was będzie narzekać, że nie zagrał Bobby Firmino od początku, ale to już zostawmy na boku. Nie no, też jest masa tak naprawdę tematów do poruszenia, ale myślę, że wielkie brawa, wielkie brawa przede wszystkim za tą Stabilną formę też strzelecką dla Virgila van Dijk'a. Kolejne trafienie, to musisz przyznać.
Ale pierwsze w Lidze Mistrzów chyba.
A nie wiem, teraz nie chcę tutaj się silić na jakieś przypominajki, ale chcę na pewno tobie przypomnieć, że jak była dyskusja w podcaście na temat najlepszych obrońców na świecie, to stawiałeś Lindelofa wyżej niż Van Dijk.
Nie stawiłem wyżej od Lindelofa, po prostu nie stawiłem wyżej od Van Dijk'a, po prostu chciałem jako kibic United przepchnąć taką kandydaturę, takie wyróżnienie dla Lindelofa.
<laughs> Nie, śmieję się. To jest oczywiście
Ale no, trzeba przyznać, że Barca ma niesamowite trudną przeprawę do zrobienia, że tak powiem, w półfinale, bo no niby Barca jest tym jednak
faworytem.
faworytem, zabrakło mi słowa, ale no nie będzie łatwo. Na pewno nie będzie tak łatwo jak z United. Niestety.
To, co powiedziałem, to była bardziej moja uszczypliwość, to, co oczywiście przed chwilą zrobiłem i myślę, że większość z was to rozumie.
No tak, no.
Joe Gomez wraca, więc to jest też fajny taki prognostyk na końcówkę tego sezonu dla kibiców Liverpoolu.
Ale jeszcze warto powiedzieć, że te wyniki City odpada, Liverpool gra dalej.
Miło było się zaskoczyć jego obecnością.
Co to oznacza w kontekście walki o mistrza Anglii?
Właśnie, to już tak puentując ten materiał. Liverpool będzie na pewno się wykrwawiał i będzie się wykrwawiał przynajmniej dwukrotnie poważnie. U siebie na Anfield i oczywiście na Camp Nou.
Camp Nou.
City spoza takich jakby
Tak już mówiliśmy, zostało
domyślnych spotkań ma oczywiście finał na Wembley z Watfordem i tutaj też owszem trzeba będzie postawić na jakąś intensywność i tak dalej, ale jest to po pierwsze jeden mecz mniej, a po drugie mniejszego kalibru, więc nie wiem, może to mieć znaczący wpływ na wyścig o mistrza.
to
Może.
może być.
I zapraszamy oczywiście wszystkich do obejrzenia powtórki z tego meczu, nad którym się tak mocno zwiesiliśmy.
Jeżeli nie widzieliście oczywiście.
Sobota, City podejmuje po raz kolejny Tottenham, będzie się działo 100%.
O tak. Dziękujemy za oglądanie.
Zapraszamy do komentowania, odwiedzania grup na Facebooku.
Linki w opisie. Dzięki wielkie.
Dokładnie.
Cześć.
Na razie, trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem.